A, nieśmiertelny. Znaczy odporny na wybuchy. Tak. Ups, ups. <gasps> Uciekamy! Wow, ale się wystraszyłem.
Bez, już mi lepiej.
Nigdy więcej tego nie zrobię. No nie!
No to chodziło.
No chyba sobie jaja robicie. Tutaj były apteczki.
No to chodziło.
No nic. Teraz tym wazem. Jeżeli wam się oczywiście nie podoba, to... Czy już tego nie mówiłem? Nie wiem, ale powtarzam to, jeżeli nie mówiłem. Jeżeli wam się to nie podoba, iż tak no wiele... Tak wiele mówię i tak wiele opowiadam i tak przynudzam. Zapiszę sobie grę szybko. Żeby... Nie wiem, czy się uda. To po prostu napiszcie, jeżeli was przynudzam, to po prostu będę się starać bardziej sprężać. Tylko teraz się po prostu no nie śpieszę. Okej. I się wracamy. Fajnie, fajka zdrowia. Może potem sobie jej użyjemy. Jeżeli będzie taka potrzeba. Kurczę no! Dude, właśnie tutaj. Zobaczymy, czy uda nam się po cichu go załatwić. I już wiem, że nie. No, spróbujemy, czemu nie? No, ale mnie wystraszył. Skubaniec. Giń. Czym by to w niego rzucić? A może niczym, może niczym. Tędy da się wyjść? Tak, da się wyjść tędy. Jak najbardziej oczywiście. Mam jakąś inną broń? Mam, oczywiście, że mam. Chociaż mam mało amunicji. Ale laguje. Czemu? O, chyba powoli zaczynam wracać do normy. Nie wiem, czemu mi tak zlagowało. Coś mi się ostatnio dzieje właśnie z tym. Okej, i tutaj muszę sobie zapisać grę, gdyż nie lubię tego momentu. Zwykle tutaj ginę. Zobaczymy. Nigdy nie lubię takich momentów w grach. Uważaj, uważaj, uważaj. No! Ale mnie przestraszył. I zginąłem. Naprawdę nienawidzę tego momentu. Jeszcze ten koleś do mnie strzela i mnie po prostu rozprasza. Muszę pilnować swojego paska zdrowia. No! Aha, muszę tutaj kucnąć, sorry, że tak lamię.
Tak, muszę kucnąć. Muszę kucnąć? Tak. No! Nie wiem, ja już nie ogarniam tej gry, naprawdę. O, rany. Ale robię z siebie pośmiewisko przed wami. Uda się, uda się! Jest, udało się. A, do 3 razy sztuka, no nie? W końcu. Czy do ilu tam?
Wydaje mi się, że byłoby politycznie poprawnym najpierw pozabijać kobiety i kolorowe.
Teraz uwaga, powoli. <gasps> No nie! O nie, ja nie chcę. No po prostu dawno nie grałem, to jest zrozumiałe, prawda? Też szybko. I trzeba uważać, po prostu. Okej. No dobra.
Pewnie uważasz, że nie jestem miłym człowiekiem.
Nie, ja tak nie uważam. Jesteś normalnym człowiekiem. To świat jest popieprzony.
Tylko moja broń nie rozumie. Tylko bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
I tutaj chyba użyjemy już tej fajki zdrowia.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Whee! Speedhack. Czemu ja tak często używam ostatnio tych tekstów z CS-a? Chociaż nie przepadam za tą grą osobiście. Tak już po prostu mi podchodzą na myśl.
Ała!
Teraz można się... No zapomniałem, że mam snajperkę? Nie, nie mam. Po co? Spróbuję tego. Padajmy kawki.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
No, właśnie widzę.
O! Zgaduję, że pula genetyczna na tym zadupiu się wyczerpała.
Mam tutaj coś jeszcze. Spróbujemy tym.
Już mi lepiej.
Pięknie.
Dzisiaj, co ciekawe, chyba są, albo już byli, ale chyba są 300, film 300 na TVN-ie, więc robimy coś, nawiążemy trochę tego, albo może za chwilę. Jak? Patrzcie. This is Sparta! Tfu. Tak, to było nawiązanie do filmu 300, który będzie dzisiaj lecieć na TVN-ie. Mam nadzieję, że będziecie oglądać, bo ja będę.
Wiem, co myślisz, ale wiesz co? Ja nawet nie lubię gier komputerowych.
Tak, bo dzisiaj jest szósty, tak, szósty? Nie wiem, czy szósty albo siódmy, ale wiem, że na pewno dzisiaj jest film 300 na TVN.
Bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Może obejrzę, o ile się już nie zaczął.
Już mi lepiej.
Chociaż przed chwilą jeszcze słyszałem, jak moja mama oglądała jakiś tam serial. Na TVN właśnie, więc chyba się jeszcze nie zaczęło. No, pięknie.
Wydaje mi się... Ała!
I wchodzimy.
Cóż, chyba nie spodobałem się tym ludziom. Lepiej zachowam ostrożność.
No, tak będzie trzeba. Tak będzie chyba najlepiej. O, rany, to chyba będzie najdłuższy zbiór odcinków z całej serii, ale to nie moja wina. Fajka zdrowia. I teraz ludzie niestety będą na nas zwracać szczególną uwagę. Ale ja mam na to swój niezawodny sposób. Patrzcie. Wszyscy się z nas będą śmiać. Patrzcie. Siusiu. Aha. <laughs> A tak się można na tych ludziach wyżyć właśnie. Okej, więc skąd sobie pójdziemy? Tędy sobie pójdziemy. Nie, nie tędy. Przy okazji.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Nie. Ale ja często spoglądam na tę mapę już w ogóle.
Oto bilecik.
Ale akcja. W pełni zorganizowana.
Kur...
Co?
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Przy okazji, to co powiedziała przed chwilą ta babka, widywała... <clears throat> Pozdrawiam w takim razie mojego kolegę Aro022, tak ciebie Arek, który lubi Wacusia. Tak, jest to nawiązanie do pewnego naszego ulubionego serialu. Znaczy on, jest to chyba dla niego ulubiony serial, ja go po prostu lubię. Ale był tam właśnie taki kultowy tekst lubię Wacusia i my się tego teraz tak nabijamy na Skype'ie. Więc pozdrawiam Arka, który lubi Wacusia. Tak. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazisz. <laughs>
O.
A, tam się nigdy nie znudzi. W podskokach poprzez las. Idzie sobie pokrak, uśmiecha się cały czas. I sika do każdego. Hej, kolego. Tak, wiem, że mam wspaniałe możliwości wokalne.
Oto bilecik.
Hej, panie rozbieranka! Stój, bo strzelam!
Nie.
Dobra, doigrałeś się!
Oj, oj, oj.
Oż ty w mordę!
<gasps> Wiedziałem, co chciał powiedzieć. O! Niepotrzebny odruch wymiotny tej pani.
Nie.
Haha. Zamiast ją zabijać, to będzie dla niej większa kara. Nie, tak gra po prostu jest naprawdę zabawna. Bardzo, bardzo zabawna.
O. Ostatni kociak. Pierwszy nasz kociak w ogóle. Dobra, wchodzimy teraz, nie będziemy już na nikogo sikać. Jeszcze na tę panią tylko. Dobra, to był chyba zły pomysł, dosyć. Chciałem to szybko zakończyć. Dlaczego psujesz moje plany?
Tu jest szmaciarz! Dobra, idziesz ze mną.
Cześć.
O, siema. Nawet nie słuchać, co on mówi. Dobra, po prostu zapłacimy. Za nowe ciuchy.
Przykro mi, ale masz za mało kasy.
Co?
Wal się na ryj.
Bo cię walnę w kij.
Cześć.
Ach. To już sobie to wezmę. Dzięki. Teraz się tutaj przebierzemy gdzieś. Tak, ukradliśmy, żeby tak nas nie podglądali. Nie podglądał nikt. Chociaż to nie ma w ogóle wpływu.
Broń nie zabija ludzi. Ja to robię.
Hie, hie, hie. Okej. Teraz muszę sobie zapis gry zrobić. Save'ik. Tutaj? Niech będzie tutaj.
Choinka! Już się nie mogę doczekać ubrania jej.
Ojej.
<laughs> Spoko, wiesz, tania była. To w końcu lipiec, nie?
Cóż, mam nadzieję, że głosowałeś wczoraj. Nasze wybory kształtują przyszłość.
Dzisiaj chyba.
Co ty nie powiesz?
Co mówiłeś?
Pytałem, czy mamy piwo.
No i na tym kończymy. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Cześć.